Siemka, to jest ZelkowaDama, jesteśmy dzisiaj na Skywarsach na Vertez.pl i jest ze mną...
Dust. Dzień dobry.
Tak. Ostatnio on mi właśnie na przykład na Lucky Block, jak widzieliście, zrobił miniaturkę, więc zaprosiłam go w nagrodę, w podziękowaniu za pracę, zaprosiłam go na odcinek.
Tak, widziałeś, ile osób biło? Jak napisałem, że nagrywasz?
Nie musiałeś pisać, dobra, kurde mać, nie, sfailowałam. Ale beznadziejne itemy, same żarcie i buty tylko.
To cię tak szybko nie zabije.
Jakieś tam chainowe. Mieczyk diaksowy, ender perełka, fajnie.
Rzuć się na środek szybko, jak masz Ender.
Wiem, zaraz postaram się wejść tam.
Bo Ender normalnie możesz rzucić na środek temu.
O, wibrator się włączył. Jak trafię. Mhm. Poszło. Czego? Ej, nie A nie, tepnęło mnie, dobra. Tak? Jakieś fajne rzeczy trzeba pozabierać. Meczuka.
Nie, to możesz nie bić przez chwilę.
Miecz odrzutu. O, fajnie, jakieś sztele muszę wywalić. To mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić. To mogę wziąć, to Air Maxy. Dobra.
I poczekaj na ten. Jak się nazywa?
Dobra, nikt się do mnie nie zbliża.
Na skrzynkę taką. Nie?
Dobra. To wezmę. To ma 7,25.
Tak to się strzela chyba.
Tak? Z której strony, bo nie ogarnę.
O, a, nie, już dostał. Przepraszam się.
Okej, dobra. Nie ogarniam, co ja tu mam w ogóle. Mam taki burdel wokół. Nie mam strzał w ogóle, ale lub...
O.
<gasps> Ała, coś dostałam w tyłek.
Ja mam 5.
Ktoś mnie strzelił.
A z tyłu?
Tak, od tyłu mnie, tak perfidnie od tyłu. Gdzie ty jesteś, bo ja tak nie ogarniam, gdzie ty jesteś.
O, teraz we mnie. Czekaj, wychodź. Tu, zobacz, z tyłu, za tobą. Halo.
Gdzie z tyłu? Z którego z tyłu? O, ktoś strzela. Strzałkę mogę? Mogę strzałkę.
No, oni do ciebie strzelają z mojej prawej w sumie.
Ała, widzę.
O, widzę, oni mają sojusz. No to jest fajne.
Mhm, fajnie, no to lipa. Mam, nie, mogę... Nie wiem, nieskończoności.
Chyba ja mam strzał. Jeden dostał.
No kurde, z wszystkich stron mnie biorą.
Drugi.
Weź się spróbuj do mnie dobudować, jak możesz, bo ja tak...
Okej, chwila. Dobra, spróbuję ich zabić. Teraz chyba zepnij. Nie, też nie.
Ja tu mam... Nie, nie mam jednak. Kurde, myślę, że mam nieskończoność. Dostali dużo strzał, tylko że...
Ła! Dostałam strzałką. Ile mam strzał?
No właśnie, oni mają łuki. Nie przejdę do siebie teraz. To oni mnie nie widzą.
Kurde mać, bo tak trochę lipa. Konkretna lipa.
Poczekaj właśnie na wsparcie, poczekaj 20 sekund. Możesz wziąć albo Ender Perłę, żeby do nich dolecieć i zabić, ewentualnie jakiś, nie wiem, expa, enchantować.
Dobra, jestem w tym momencie z jednej strony uratowana. O, jest...
A ja do ciebie tak powoli idę, naokoło, że oni nie widzieli.
Dobra, enderpearl wezmę.
Jestem chyba u ciebie na wyspie. Tak, to jest twoja?
O, cholera go wie. Ja miałam tam gdzieś.
No, idę dalej.
Jak będzie ktoś do mnie szedł, to mi mów. Jak będziesz coś tam widział. To ty idziesz, tak? Dobra.
Tak, ale mi nie starczy nic materiału.
I tam, kurde, tam się buduje. Tu przytylu jeden. Kurde.
No dwóch ma sojusz, to jeszcze jeden jest jakiś taki neutralny.
Dobra. Dobra, dobra, damy radę.
Idę. Dobra, tam.
Miałam strzał, żeby go... Tego neutralnego bym poszła. A ty przyszłeś do mnie, dobra.
Teraz chcę iść, jak dopiero przyszedłem.
Pajęcinkę.
Uuu, ja mam bogatej temy.
Idę na akcję. Jak trafię.
Chwila, chociaż to nie zrobię.
Jezu! Jezu! Co tu się dzieje? To, sojusz, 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 sojusz!
A bo to masz Ender Perłę.
Luz, luz! Człowieku, ej! Luzuj, luzuj! Luzuj majty!
Bij go, on do ciebie idzie.
Sojusz! Sojusz, ej! Ale lipa, ale lipa! Zginęłeś, dobra, ale pomogłam mu. Zabiłam kogoś.
To ja. Dobra, to ja idę. Na Rambo.
Dobra. To w takim razie widzimy się po przerwie, jak Das skończy rundkę. I wróciliśmy na was po przerwie. Długo nam to nie zajęło. Nie lubię tej arenki, ale była jedna wolna, więc to gramy tutaj dlatego.
No bo szybko padłem.
Das, ty jesteś po mojej lewej, tak?
Ja? Tak.
Widziałem twojego skina, jak upada.
Dobra. Jestem wyjątkowy, mam premkę i mam skina. Ha, ha, ha. Jestem fejmem.
Tak, ja jeszcze nie mam, ale będę miał.
Co tu mamy? Jezu, TNT, piecyk i baseballówka. No po prostu świetne itemy.
Mam maskę żula. Ale ta maska jest okropna.
Ale ja mam beznadziejne itemy. O Boże.
Wpadłem do lawy. Brawo ja.
Serio?
No przypadkowo nie zauważyłem.
Już zginąłeś?
Nie. Uratowałem się. Maska żula? Dobra jest nawet.
Czekaj, to jest w mojej lewej. Ktoś TNT rozwalił.
Tak.
O kurde.
To nie ja.
Spróbuję się do ciebie budować. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jeśli się do ciebie buduję.
Okej.
Do ciebie się buduje?
Zaraz ci powiem, bo powoli to nie? Już idę na górę. Tak. Uhu, baseballówka przyszła. Dobra.
Dobra, masz trochę drewna, żeby tam się na górę dostać? Czun, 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 czun. Czun, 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 czun. Dużo mi to... Fajnie, w pajęczynie utknęłam. Wypadł mi z tą pajęczyną.
Ja sobie biorę drewno, też zaraz idę.
Trzeba drewna pozbierać, bo ja nie mam drewna. Żeby tam w ogóle dojść.
No ja zaraz będę miał.
I tak patrzę, że chyba nikogo jeszcze nie ma, tak. Jakiś dziwny spokój. Aż dziwne. Dobra, zbieramy, zbieramy drewno. Bardzo interesujące zbieranie drewna. No ale dobra, niestety nie trzeba czasami takie rzeczy robić. Czekaj. Tutaj tak w górę wypiąłeś się? To ty pewnie.
Op. Kurde, nie zobaczę. Dobra.
Dobra.
No jest tam już ktoś. Kurde.
Dobra, ja już idę spokojnie.
A na środku.
Na środku już jesteś? Jezu, zaraz mało bym spadał w...
Tak. Pada, który wpadł właśnie i stracił HP. Ja się boję do niego iść. Coś zjadł? Co on ma? Diaksową zbroję, buty, enchanty. A on ma ten żelazny miecz nieenchantowany. Skaczem na nie? No. No, no.
<laughs> To było szybkie! Dobra, mam jakieś portki.
Mocne, mocne, tak.
Nie, portki to są lepsze chyba. Tak, te portki są lepsze. Tu mamy lepsze.
O, wsparcie będzie.
O, fajne.
Ale to jest chyba... Tutaj czy niżej?
Gdzie jesteś? Niżej.
Ja, u mnie jest. Dobra. Mam enderperełkę wezmę może, co?
Weź.
Dobra. Piecyk schowam sobie.
To jest mur. Nie, lipa. A sobie spadłem.
Tędy zajdę. Zajdę do ciebie. Hops. Są jakieś fajne rzeczy? Ostrość. To spróbować.
No takie średniawe, ale ciasto sobie.
Tak. To wywalę, to wywalę, to wywalę. Piecyk TNT. Ale lipa. Ja mam tylko mieczyk z ostrością chyba tak. Ostrość.
Tu masz topór strażacki.
Ja mam szablę husarską.
Ja mam tajfun.
Czekaj, została nas trójka. Gdzie tam ten trzeci? Tam jest.
Już, poczekaj, idę.
Zrobić mu welcome i wbić mu się na chatę? Ale źle wbiłam!
Gdzie on jest?
Ale źle...
Nie rób tak! Nie niszcz pajęczyny, bo spadniesz. Nie ma nic pod tobą.
Ja się wbugowałam.
Gdzie jesteś?
Flying!
Aha.
Wytyfy, dobra. Tu się zrobi cięcie. To był jakiś fail.
Fail.
Wróciliśmy do was po przerwie. Death wygrał arenę, to wam mogę powiedzieć.
A Żelek cheatował.
Oj, czytował, no kurde mać!
No flya używałaś.
Kupię nie flya. Jak. Rozbłysk. Niszczałka. Kruchy rozbłysk. No ale kurde, itemów mam.
Ja też. Same badziewia.
No ja tak nawet nie narzekam, szczerze mówiąc. Gorzej bywało. Gorszy kupsztel się łapał. Teraz, żeby stąd nie spaść. Ktoś mi pisze na PW! O, matka Verteza. Trochę EQ. Kolejnego. Wajcha. Jezu. A, Mr. Blue do mnie przyszedł i mi daje itemy. Dzięki. W ogóle nawet nie wiedziałam, że on tu przylazł. Ale takie wytyfy, ktoś za mną stoi.
No ja zebrałem w końcu wszystkie itemy, ale widzę.
Okej, dobra. Ale ja mam maskę Verteza. Czekaj, masz jedną maskę Verteza, bo ja mam jedną. Bierz tą maskę. Ja mam maskę. Czekaj, weźmiemy sobie Protę 3. Czy to lepsze, to lepsze. Dwa Vertezy sobie stoją. Hi, hi, hi.
Do mnie też przyszedł kolega. <laughs> Tylko że wpadł, a ja mam pół serduszka, no.
Dobra.
Ho, ho, ho.
Mam to już najlepszą youtuberką.
Fame.
Taki fame. Idę do ciebie. Ej, on ma rangę i on chce cię zabić.
Okej.
Nie, nie chce cię zabić.
Okay. On mnie zabije. Mam jedno serduszko.
On ma klasę tego skocznika, czy jako to... Nie. Nie bij! Dobra.
A, zabił mnie. Tak się kończą sojusze z youtuberkami.
On po prostu zostało oprócz tego... To jedna osoba oprócz tej osoby została. Ale on ma dobry mieczyk, pierdzielony. No i mi itemy. O, budulce mi daje. Że mogła się budować. I strzały mi daje.
Tam miałeś moje Air Maxy.
Jezu, więcej tego nie miałeś, człowieku. Ale mi szczę.
To są moje itemy, nie jego.
Co mi to dajesz jeszcze? Po co mi to? Po co mi to dajesz, człowieku? On tam jest.
O, tu już nie byłem na spawnie. A, to jest parkour.
Teraz ty czekaj. Na mnie.
No dobra. Zawsze ty pierwsza padasz.
A, on się z nim bije, dobra. I go zrzucił, bo mu się wbił na plecy tak perfidnie.
Na spawnie jest machina do robienia waty cukrowej? Tak jakby?
Co?
No takie coś, tak to przypomina, jakby watę cukrową tu robili. Na spawnie.
Ej, gdzie ty ode mnie uciekasz? Jak tu jest wszystko... Nie chcę się bawić z tobą w ciuciu babkę.
No nie. To ile zostało?
Chodź się bić.
Ile osób?
Nie gadaj, bo nagle...
No nie.
A to jeszcze z mojego Globskaja. O, jak miło. Od rekina. No chodź. No. Bawi się ze mną w ciuciu babkę. Stanął sobie i się kurde kręci wokół tego. No, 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 bij się, bij się!
No jaki typek. Ale nudny odcinek będzie. Będę ganiać się z typem w ciuciu babkę wokół wszystkich map. Szabla husarska. Zaraz prędzej zlecę niż ja go dogonię.
No nie, nie umiem parkoura. No zaraz to nie parkour.
No się ze mną bawi w ciuciu babkę. Ja tak nie lubię!
Keep Builders.
O! Jest!
Brawo!
Wygrałam! Dobra, to będzie dobre zakończenie odcinka.
Poklaskałbym ci, ale mam na guzik. Tak.
<laughs> Więc dzięki za oglądanie.
Twoja wygrana w końcu.
Mam nadzieję, że wam się podobało i hej!
Cześć!